Witam was, ja jestem Bartold89, a dzisiaj razem z Motyką.pl jesteśmy na naszym survivalu.
Tak, jesteśmy i nagrywamy ponownie, jej! I nie ma problemu z moim mikrofonem. Wii.
No właśnie, tak, co ostatnio zrobiliśmy, kiedy nie było nas na antenie?
Gdzie są nasze kokowinsy?
Odkryłem wyspę, tam gdzieś na wschód, tak, na wschód, czyli tam.
A, tu. Wypuść mnie!
I znalazłem tam kurczaki i to dziwne drewno, czyli no wiadomo, dżunglowe. Wyspa jest naprawdę ogromna, ale chyba nie mam zamiaru się tam przenosić, no nie?
Nie, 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 nie. A dzisiaj mamy zamiar zbudować?
No właśnie. Dom.
Ha, domek. Gdzie mieszka?
Baco zbudował port dla łódek, który nie za bardzo działa, ale jest port.
Sam nie działa! Działa, tylko mi się łódka popsuła.
O. Tutaj obniżyliśmy nieco teren. Baco trochę mało drewna mamy.
Jak mało drewna! 4 staki! O, nasza kopalnia. Weź to, trzeba zakleić. <laughs>
Na mój sweetaśny dom to będzie za mało.
No.
Wiesz co, ja bawię się z tym. Z dirtem, rozkopuję dirta, naprawdę logiczne. Wezmę sobie motykę.
Co chcesz ode mnie? Co mnie będziesz brał gdzieś jeszcze?
Nie, nie będę cię brał. Mamy 4 kurczaki. Baco już 2 ubił.
Nie, mamy więcej. Gdzie tam dwa? <laughs> Ja nikogo nie zabiłem.
No.
Ty zabijasz też.
Ubił i upiekł. Cham jeden. Zabójca, bo nie chciało mi się ganiać za kurczakami, żeby je wsadzić.
Żeby je wsadzić.
Zbieraj te dynie.
Bu, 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 idź spać, bu, chleb jedz.
No rzeczywiście nasza dziura tutaj jest.
Jedz chleb, nie.
Ogólnie nawet nie mam pojęcia, jak będzie dom wyglądał.
Chleb nikomu.
Ale dobra.
Czekaj, daj mi dyrta, bo to lipnie wygląda.
Brrr.
Trzeba...
Zimno mi, nie wiem dlaczego, zimno mi jest i w ogóle.
Tak.
Dobra, wziąłem wszystkie drewno.
To my tak, wejdziemy, pokażemy może początki budowy i później to wytniemy i... No i ten, i sobie tak później pójdziemy do kopalni.
No okej. A więc no, jakby to zacząć, Baca? Chcesz trochę drewna?
Ja pójdę zasadzić drewno.
Okej, drewno? Drzewo chyba.
Dobra, nie znasz się, cicho siedź.
Okej, a więc zaczynamy. <laughs> Tak, tutaj będzie pierwszy blok.
Nie, nie boję się. Mamy mało kości. Znaczy w ogóle ich nie mamy. <laughs> Ja mam mało kości.
No i po co ci kości?
Żeby zjeść śnieg. Mądre.
Tu będzie później taras ładny.
Śniegowy.
Ale póki co nic nie będzie ładnego.
Będzie fajnie. A ty w ogóle patrzysz, ile już nagrywamy?
Nie. Mam to gdzieś.
No, zobaczymy, czy będziemy...
Czemu ja mam to włączone?
Czy będziemy tu gdzieś, jak będziemy nagrywać 40 minut.
Cyk, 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 cyk. Cyk.
Gdzie jest w ogóle drewno? Zropałeś całe drewno, złodzieju mały.
No, bo mi potrzeba drewno na budowę domku.
Nie. Przepalę nasze te piasek.
O, taki brzydki kwadrat ten dom nasz. Ale póki co na nic specjalniejszego mnie nie stać. Nie stać. Nie mam ochoty nic specjalniejszego wybudować.
Przepalę cały piasek, jaki mamy. Lol, daj mi to drewno, daj mi to drewno, bo muszę coś zrobić.
Masz.
No, staka mi daj.
Masz 16, więcej ci nie dam. Wszystko byś brał.
No jak mi na to nie starczy.
No i co z tego?
Nie mów, że już nie mamy drewna.
Tu będzie wejście jak coś, ok? Tutaj czy gdzie ty chcesz wejście?
Nie wiem, ja teraz robię coś fajnego.
No, to nie jest coś fajnego na pewno.
Kurde. No kurde, drewno i...
<clears throat> O kurde. Tak biegam bezcelowo.
Czemu mi się drewno nie chce postawić?
A co ty robisz?
No trzy.
O wiem, zrobię takie coś.
U, nieważne. Zaraz coś jeszcze. Tu będzie tak, o.
Zaraz noc, super.
No właśnie tak patrzę, że już noc idzie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra.
Tu będzie taki o, takie coś będzie. Nie wiem, co to będzie, ale będzie. Tu będzie, o, tu będzie nasz ganek ładny. Tu. Tu będzie wejście o, do kopalni.
Nie, tu nie będzie ganek, bo tu będzie takie okno.
Tu będzie wejście do naszej kopalni.
Ty wiesz co, mam pomysł.
No.
Widzisz to tutaj takie urwisko? To patrz. Tutaj zrobimy takie wybrzuszenie i podłogę i będzie taki taras widokowy jakby.
Ze szkła, o, ze szkła podłogę.
No może, dobra. To weź tu wylicz, żeby tak jakoś na równo to zrobić.
Wylisz. Sam se wylisz.
Wylicz!
<laughs> A, jest jeden. Dobra, to my może już zrobimy to cięcie, bo zanim my to...
Okej.
No to...
No dobra. A więc do zobaczenia po cięciu. Okej, a więc na razie tak na obecnym etapie jesteśmy. No i co? Drewno nam się skończyło. No, bo co starczyło nam drewna? Nie starczyło nam drewna.
Szkło tak samo, dupnie.
Ale patrzcie, jak ładnie nasz taras widokowy wygląda.
O, pustka.
I tu będzie nasz...
O właśnie.
Ej, co tam będzie? No! Miałam...
Czy nie? Nie uderzyłem cię. Nie wiem, co się stało.
Uderzyłeś mnie. A nie, głód mnie bije, sorry.
No właśnie.
Co tam będzie święte, bo już nie pamiętam.
Nie wiem nawet. W każdym bądź razie, o, tu będzie okno, tu będzie okno, tu wszędzie będą okna niemal.
Kaski.
O, tu będzie wejście. Baca jakieś brzydkie dynie postawił, ale je zniszczę.
Sam jesteś brzydki był. Nie!
O, i tu będzie okienko takie wielkie. I w ogóle.
Dynie są ładne.
A więc okej, a my robimy dalej i powrócimy po cięciu.
<laughs>
Do zobaczenia.
Jest.
Okej, a więc wróciliśmy. Tak wygląda nasz domek.
Tak jest, jest piękny, jest boski, tak.
No, czy jest piękny? Przeciętny.
Jest najładniejszym na świecie domkiem z drewna, który zaprojektował Bartold.
O, mam już poranek. No, musiał blisko tak drzewa sadzić, naprawdę. Zawsze tak robię.
Ja?
Mniejsza z tym. No.
No jest.
<laughs>
Dobra, a gdzie robimy to wejście? Do naszej
Właśnie póki co wejścia do kopalni nie będziemy robić, bo wejście ma być tam, ale tu jest wejście do naszego starego tego. Gdzieś. Zaraz. Ja tu będę kopał, gdzieś tu wbijemy się. Jak?
Nie, zaraz będzie. Bo tu gdzieś tu jest.
Masz pochodnie?
Mam 18. Jest, znalazłem. To jest to.
Wiesz co, to poczekaj, ja sobie też zrobię.
Ja już jestem.
Tak ogólnie to sporo czasu nam zajęła budowa tego domku.
No.
O, póki co nie mamy żadnych pokoi, nie wiem, czy będziemy robić w ogóle.
Nie. Dobrze.
No, tylko tyle drewna nam zostało. Znaczy no zostało, bo wydobywaliśmy cały czas. Baca sadził drzewa i w ogóle masakra była.
A, no i jeszcze patrzcie, co znaleźliśmy.
Okej.
I skrzynka, kurde, biegnę tam zaraz. Dawać dyrta, dawaj.
Ogarnęliśmy ogólnie tą kopalnię, bo tam pełno wody było.
Jest, of course, to oczywiście jest. Teraz.
Okej. Teraz chodzę do ciebie.
Ja idę już po tą moją skrzyneczkę piękną. Ja ją zauważyłem, jest moja i tylko moja.
Teraz sobie ustawię jasność na maksa. Albo w kopalni to mogę. Wygodnie jest.
Teraz opierdol. <gasps> O kuźwa!
Co się stało?
Nie zgadniesz, co mamy.
Co?
Dwa diaksy!
Ja pierdzielę, ale super.
Idę dalej szukać, czekaj, teraz pójdę.
A, tam jest kopalnia.
No.
Wow. To ja idę tam. O, żelazo. Ale słyszę moby.
A ja mam wyciszonego Minecrafta.
No ja nie.
Wyciszyłem sobie, bo za co trochę mi zagłuszało to wszystko i
O kurde.
nie umieraj jeszcze.
Już załatwiłem dziada.
Zjem sobie jabłuszko.
Tu jest żelazo, zaraz to ją wydobędę.
Węgiel. Czy mi się wydaje, czy ja słyszę gdzieś slimy?
Nie gada, że już slime są.
No takie fap, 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 takie. Dźwięk typowy dla szlamu.
No to sprawdź. Ty.
O, jest skrzynka kolejna.
Tym, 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 tym.
Ja, 3 diamenty.
Co?
No 3 diamenty mamy.
Jak trzy?
No 3 w skrzynce.
To możliwe w ogóle jest trzy diamenty?
Nie wiem, farta mamy chyba.
Au! To mnie bije!
Wezmę skrzynkę? Nie, nie, nie biorę skrzynki.
A, zombie nie strasz.
Super. W ogóle podoba mi się ta kopalnia.
Jeszcze bym spadł na sam dół. To ja idę do ciebie.
Aha.
Bo u mnie już nie ma korytarzy.
Tutaj budowałem przejście. A nie, bo ja już tutaj zatykałem, nie? Tak, ja musiałem skrzynki wcześniej zauważyć.
Miałeś rację. Slimy są.
Co, znów A, super.
Mamy już 5 szlamu i pająki, jak zwykle.
Kurde, creepery, 2 creepery, 3 creepery, 3 creepery i Enderman.
O fu, Creeper i Enderman. Ej, tu jest jeszcze gdzieś szlam na górze. Bo fapie tak, że szok.
O, Enderman sobie utknął w tej.
Duży Enderman jest, duży slime jest na górze, a nie, mały, dobra, już go zabijam.
O.
Mały.
Oświetlę sobie tutaj.
Jeszcze na górze coś jest?
Była niezła wojna. O, żelazo kolejne. Super. A jak z ekwipunkiem? Perła kresu jedna. Myślałem, że dwie będą. Kim, kim, wydobywam sobie węgiel. Ile masz węgla?
Węgla mam 0.
A żelaza?
Czekaj, 12. O już, do mnie zombie idzie, zaraz zobaczę.
No.
Zabić. Skrzynka następna. I spawner. Zombiaków.
Czego?
Zombiaków. Bo będzie eksperka.
O, yeah. No. Będziemy mieli te mięso.
Dwie skrzynki. A w jednej 4 żelaza, redstone, wiaderko i zboże i w drugiej 5 żelaza, proszek.
No bo w Mob Grinderze, nie? A po co ja kopę w ogóle? No nic specjalnego. Ale zawsze coś.
Tu jest dużo żelaza, więc jeszcze trzeba będzie później wrócić, na razie to zwiedzam.
O, ząbek. Ząbek z węglem w ręku.
Co?
No, z węglem w ręku mnie atakował. Skubany. Węgiel śmiercionośna broń, rzeczywiście.
Potrzebuję węgiel, węgiel.
Aha, ty już tam byłeś.
Potrzebuję węgiel. Znaczy pochodni z węglem. A, o, jest skrzynka! Diament!
Jeden?
No. I 6 węgla, akurat dla mnie, fajnie.
Ale super.
I było złoto jedno.
Ja kolejne żelazo wydobywam. Już wydobyte, dobra, ruszam do przodu.
Jesteśmy najlepsi na świecie. Ej, zabiję tego Endermana. Spróbuję przynajmniej. Dodaj, złodzieju.
Skubany.
Zabiję go. I? I nie dał. Mam 12. <gasps> Potato mam!
Kurde.
Trzy ziemniaki.
O, super.
A raczej jednego.
Będziemy mieli co jeść.
No ja. To chyba najlepsza wyprawa, jaką mamy na razie.
Kurde. No.
Gdzieś tu było to żelazo, a tu.
O. Wreszcie zatkałem to dziadostwo.
No to bardzo dużo czasu pochłania, tak szybko wszystko mija.
No. Okej.
Nie zgadnij, że już jesteśmy w kopalni.
Jestem tu. Lipa.
Słyszysz?
Myślałem, że to jest... Co?
Nie zgadniesz, ile jesteśmy już w kopalni.
Co?
Znaczy, od tego cięcia chyba nagrywamy już 15 minut.
Kurde. Co ty pierdzielisz?
No.
Ja pierdzielę, ale szybko zleciało.
O, creeper tam sobie pomacham mu. I tu zombie idzie do mnie, pomacham mu.
Aha.
Nie, nie pomacham mu.
Tutaj pustka. Chyba już prawie całą tą kopalnię przeczesaliśmy.
Już? Czemu? Jeszcze na dole coś jest, ale... Nie idę tam. Fu, woda! <laughs>
Ja znalazłem jaskinię teraz. O kurde, creeper! O fuck.
Ale tu nic nie ma chyba.
So close. Mało brakowało. A byłoby po mnie.
No, ale nie no. Ta jaskinia jest kochana. Jeszcze tam dalej jest krater, trzeba zobaczyć. Jeszcze na dole.
Okej. O, widzę cię.
Ja zeszłem na dół. A nie, tu już byłem. Aha.
Idę do ciebie. A nie, no tam gdzieś indziej.
Nie, tutaj byliśmy. Już się pomyliłem. Tam nie byliśmy.
Creeper.
Nie byłeś tam dalej, gdzie była skrzynka?
O masakra. Ja baca. Zginąłem, weź spadłem z tego.
To biegnij po te rzeczy.
Przy wejściu kopalni. Już luzik.
Szkoda diaksów. Tu jest chyba dalsza część kopalni. Tylko była zasypana, no.
Ja miałem 3 diamenty jak coś.
Creeper! Znaczy zombie! No. Ja mam
Fuck!
3 diaksy tak samo.
Znów to samo. Mało brakowało.
No, gdzie jabłko dałaś?
Zostało mi aż pół serduszka. Nie, jedno serduszko już mam.
A ja znalazłem dalszą część kopalni.
Półtora.
No i dalej jest.
Idę szukać tego całego mojego ekwipunku, który mi wypadł.
Żelazo. No tutaj tak samo jest zasypane.
Ja spadłem tutaj. I będzie gdzieś tutaj. Idę szukać. Jest. Dobra, mam diamenty.
Co? A, swoje. Myślałem, że następne znalazłem się, lol.
Nie no, ludzie.
Dużego slajma znalazłem.
Wszystkie rzeczy tutaj mam, masakra muszę.
Dużego. Dwa duże.
O, to dobrze.
No ja stąd uciekam, help! Tam jest dużo rzeczy. Murzynów. Tam jest chyba z 3 duże slajmy.
To może...
5 creeperów. Dużo szkieletów, pająków i zombie.
A ja dostałem... Kurde. Nie dostałem? Łopatą było, jasne. Łopatą szkieletu. No jednak woda tu płynie, czemu? No przecież my to ogarnialiśmy.
Ja stamtąd od razu uciekłem.
O.
Chyba.
Później w tym wąwozie będziemy mogli coś wybudować fajnego. Ile mam żelaza? 15 żelaza mam aż.
Ja mam 24, równa się, czy jeszcze to plus 9 mam już przerobionego.
Aha, no to dużo, dużo rzeczywiście masz.
Ale skąd tam się tyle tego wzięło, weź. Chyba z 3 duże slajmy. Czujesz? 3 duże slajmy, creepery, szkielety, zombie.
Ja sądzę, że one się po prostu zespawnowały.
Ale skąd tego tam jest tyle?
<laughs> No. Dobra.
Cały pokój w mobach.
No załatwię tego zombiaka.
Ja sobie spokojnie idę, bo myślę, że o, slajmy, to sobie je zabiję. Patrzę, a tam reszta murzynów wyskakuje. A ja, to ja sobie cofam. <laughs>
Aha, aha, dobra, idę tutaj.
Tu jest dalsza część jeszcze. Ej.
Kurde, wcześniej mi też tak zlagowało delikatnie.
Ta kopalnia jest...
I przez to spadłem.
Ta kopalnia jest... wielka. Nie wiem, gdzie mam iść. Jeśli się jeszcze nie zgubiłem.
Mam pochodnie? Mam pochodnie.
Ej, dobra, to my może wrócimy i na następny odcinek wrócimy tutaj z powrotem do kopalni.
No.
To... czekaj.
Rzeczywiście dobry pomysł.
Jeszcze tutaj będzie. Tylko gdzie jest wrócenie? Tu idę. Tu. Chyba tędy. Przebiegnę. Nie, no tutaj nie byłem. Tu.
Okej.
Żeby skrzyni.
To gdzieś tam jest powrót do tego.
To nie.
Cyk, cyk.
Byłem na dole. Tu byłem chyba. No dobrze, teraz trafię chyba. Zombie jeszcze mnie napisał. Zabiję. O kuźwa, miecz mi się popsuł. Creeper, wszystko jest. No nie, nie. Bartek, ratuj.
Gdzie ty jesteś?
Nie widzisz mojego niku? 3 creepery po mnie idą i zombie.
Nie. Oj tam.
Fu.
Będziesz płakał teraz.
O, dobra, zabiłem. A raczej creeper zabił.
No i nic.
Jeszcze jeden zombie?
A ja już się ruszyłem.
Ja pierdzielę!
Słyszałem to. Tak.
Jakżem się... Ja se stoję spokojnie, biję zombiaka, nagle po prawo creeper.
O!
Creeper, a ja.
Tu też jeszcze nie byliśmy. Creeper. Rzucił się, aby mnie zaatakować.
No widzę, widzę. Ja tu jestem. W tym miejscu. Tu była ta skrzynka.
Kolejny!
Nie idź tam! Tam jest piekło, a nie brzej.
<laughs> Piekło.
Tak! Jakbyś tam był, gdzie ja byłem? Czopie. <laughs> Czopie.
Widzę, one się tam rzucają już skądś.
No widziałeś ten pokój?
O, żelazny kilof mam.
Ja wracam już, ja idę do domu już, bo... W sensie...
Też chyba idę do domu.
Ja już się wspinam.
Ale właśnie nie wiem, którędy już.
Tam jest zaraz wyjście, bo ja już wyszłem.
A, widzę, widzę.
Ja już wybiegam.
Teraz ja w złą stronę poszedłem.
Nie. Ci. No.
Hyc. Okej.
No nie się boję tam wracać. Co tam będzie za rzeź.
No, oj tam.
Ja się boję wyjść z tego pomieszczenia. <laughs>
Hyc, hyc, hyc.
Dobra.
Dobra, już wychodzę z kopalni. Zatkałeś wejście?
Nie, otwarte jest wszystko.
Kurde, nie widzę go.
No tu.
A, bo to tutaj jest. Tak z boczku.
Uch, dobra, możemy kończyć.
Dobra.
Dobra, zaniesiemy nasze łupy jeszcze może, co? Mamy 6 diaksów, lol.
Tak, tak.
Jeszcze nie widziałem, żeby tak szybko na sam początek zdobyć tyle diaksów. 6 diaksów, tyle. Ja.
O, i mamy nasiona arbuza.
Czego my nie mamy? Też mam arbuza. Tak, tak, tak. Chyba nie, o, możemy, nie, jeszcze nie możemy. Możemy? Nie, jeszcze nie. Ja myślałem, że możemy zrobić już łóżko. Ja już wszystko chowałem.
No ja prawie wszystko.
No to co?
Okej, a więc jesteśmy gotowi, aby zakończyć odcinek, nie?
Czekaj, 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 czekaj. No, gdzie jesteś?
Czekaj. Cyk, cyk, cyk.
A tędy.
Spojrzę na ciemność, która panuje nad oceanem.
No co to, idziemy szybko, nie? Kończymy?
No tak. Do zobaczenia.
No, narka.
Zostaw mnie.